Pasja to coś, co napędza nas każdego dnia. Marketing, podróże, fotografia i film. To nie tylko praca, ale sposób na życie. Każda podróż to nowe doświadczenia. Każdy kadr opowiada historię. Wiara w siebie pozwala przekraczać granice, rozwijać się i tworzyć coś wyjątkowego. Bo kiedy robisz to, co kochasz, życie staje się pełniejsze, a świat ciekawszy. Pamiętaj, to ty piszesz swoją historię.